Cześć, cześć w karcie dnia dzisiaj. Dzień dobry wszystkim. Z tej strony Marianna. Dzięki, że mnie odwiedzacie tutaj w tym filmiku. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Widzę Was, że tam jesteście. Dziękuję Wam bardzo, bardzo, bardzo mi to daje dużo motywacji do pracy. Dziękuję za komentarze. Dzisiaj zrobię dwie personalne karty dla Anety Sokołowskiej, subskrybentki, oraz dla Blondi, komentatorki. Dzięki dziewczyny, dzięki za subskrypcję, za komentarze. Dzięki, że tam jesteście. I dla całej reszty karta wasza dnia. Wybierzcie sobie jedynka, dwójka, trójka. Zapraszam. Aneta Sokołowska, to czytanie jest dla Ciebie, ta karta dnia jest dla Ciebie. Zobaczymy, co tam dzisiaj. Ok, jakiś rycerz i jakieś pozytywne afirmacje. Ok, więc jeżeli w Twoim życiu jest jakiś mężczyzna, bardzo możliwe, że ten mężczyzna jest albo ze znaków ziemskich, albo ma pozytywną karierę, albo jest stabilny finansowo, to tak go możesz rozpoznać, albo po prostu jest taki właśnie zorientowany też na zarabianie, to może też być to. Lub też po prostu jakiś Twój mężczyzna, o którym myślisz, to może być tylko jakby symbol tego pana. To dzisiaj możliwe, że będzie z nim jakaś interakcja, ale też tutaj mamy kartę pozytywnych afirmacji, czyli nie wiem, jaka jest między Wami relacja, czy w ogóle jest taka relacja. Załóżmy, pierwsza opcja, jest taka relacja, masz relację, nie wiem, masz męża, chłopaka, partnera, to w takim razie zastanów się tak jakby, co Ty możesz zrobić od siebie, żeby ten związek jakby nabrał tempa, nabrał jakości. Zastanów się, jak możesz właśnie pracować nad sobą, nad swoimi pozytywnymi afirmacjami. Zastanów się nad tym, czego Ty chcesz od tego związku, od tej osoby, co też możesz z siebie dać, jak Ty możesz tutaj tak jakby czuć się sama ze sobą świetnie, pełna wartości i miłości do samej siebie, żeby ten pan tak jakby też był w stanie to zauważyć, że właśnie taka jesteś, świetna, piękna, wspaniała i pełna właśnie pewności siebie. To jest pierwsza opcja. Druga opcja. Nie ma takiego pana, nie ma nikogo, nie znasz nikogo, nie ma nikogo na horyzoncie i w ogóle nie dotyczy Ciebie ten gościu. Wtedy dzisiaj jest dzień, żeby afirmować tego pana. Kogoś, żeby przyszedł, kogoś, żeby się pojawił. Napisz sobie na kartce właśnie jakiegoś swojego właśnie, jakieś swoje takie właśnie afirmacje, że przyjdzie do Ciebie ktoś, kto będzie Cię kochał, będzie Cię akceptował, będzie Cię szanował i tak dalej, i tak dalej. Swoje właśnie jakieś takie kluczowe punkty.
Pamiętaj, żeby właśnie mieć na uwadze, że właśnie wzywasz jakiegoś pana, którego możesz jeszcze nie znać, żeby to było jakieś takie ogólne, żeby on się gdzieś tam zmieścił, no nie, w tym wszystkim, ale jednocześnie na tyle szczegółowe, żeby ten wszechświat Ciebie wysłuchał. I dzisiaj to może być dobry dzień na taką manifestację, więc może właśnie skup się na tym. I jeszcze ważna jedna rzecz, to jest taka, że jak możesz po prostu sama siebie docenić, żeby ten pan był w stanie Ciebie docenić, czy on już istnieje, czy jeszcze go nie ma w Twoim życiu, ale pamiętaj, że ile Ty siebie sama będziesz doceniała i umiesz siebie docenić, możesz siebie docenić, tak bardzo on Ciebie też będzie w stanie docenić. Zwróć na to uwagę i daj znać w komentarzach, czy jakkolwiek rezonuje. Dzięki. Ta karta dnia jest dla Ciebie, Blondi. Mam nadzieję, że ją tutaj odszukasz, odnajdziesz to czytanie i zapraszam. Mamy jakieś wybory i mamy jakieś słodkości. Ciekawe. Więc albo dzisiaj będzie po prostu jakiś dzień pełen słodkości, dostaniesz jakieś ciasto, upieczesz ciasto, upieczesz babeczkę, dostaniesz babeczkę, kupisz babeczkę, kupisz ciasto, jakieś słodkości. Dzisiaj sobie nie żałuj. Oczywiście wszystko z umiarem, ale dzisiaj jest ten dzień, że po prostu to Ci nie zaszkodzi, to Cię tylko po prostu polepszy nastrój, humor i po prostu wszystko będzie na miejscu, jak sobie pozwolisz na jakieś właśnie słodkości, czy coś właśnie pysznego, to może też być zdrowe, jakieś właśnie owoce, truskawki, po prostu coś pysznego, ale może też być zdrowego zarazem. I właśnie dzisiaj jakieś mamy wybory, czyli bardzo możliwe, mi się wydaje, że to jest jakieś kulinaria tutaj. Dzisiaj możliwe, że Twój dzień właśnie będzie związany z jakimiś wyborami, co zjeść, co ugotować, co upiec. Idź dzisiaj po prostu, albo co zamówić, co kupić w sklepie, co generalnie co zjeść, więc dzisiaj, jeżeli masz wybór, to wybierz smaczne. Wybierz smaczne, bo dzisiaj jest ten dzień, że po prostu to smaczne nie zaszkodzi Ci, a poprawi Ci humor i wszystko będzie po prostu, mam nadzieję, świetnie i słodko u Ciebie dzisiaj. Życzę Ci dobrego dnia. Pa, pa. Dzięki za komentarz. Karta numer 1, karta dnia, jeżeli wybrałaś jedynkę, czy wybrałeś, zaczynamy. Mamy wisielca i mamy pracuj dzisiaj swoimi dłońmi, czyli spróbuj odwrócić swoją perspektywę i zrobić coś innego niż zazwyczaj. Może jest to coś plastycznego, albo jakieś ogrodnictwo, malowanie, rysowanie, szkicowanie, Coś z dłońmi, co tam jeszcze można? Granie na jakimś instrumencie, jakieś wyklejanie, wydzieranie, gotowanie, pieczenie, coś, co się robi dłońmi. Dzisiaj Ci to wyjątkowo będzie służyło, żeby właśnie nabrać dystansu do momentu, w którym się dzisiaj znajdujesz. Możliwe, że masz jakąś sytuację, która wymaga zastanowienia się i jeżeli coś porobisz właśnie z dłońmi, coś fizycznego zrobisz, na przykład ugotujesz, upieczesz, nie wiem, pomalujesz coś i tak dalej, i tak dalej, zależy właśnie od Twoich jakichś upodobań, to nabierzesz pewnego dystansu i możliwe, że podejmiesz jakąś dobrą decyzję dla siebie, jakąś korzystną wybierzesz dla siebie dzisiaj rzecz. Jak się zaangażujesz w coś, jakby gdzieś tutaj odwrócisz swoją uwagę, a jednocześnie uda Ci się podjąć decyzję. Dzięki. Zapraszam Ciebie, dwójko, na Twoją kartę dnia. Zobaczymy, co tam u Ciebie. Mamy tutaj jakiegoś pana. Pana buław, rycerza. Więc dwie opcje. Jeżeli jeszcze tego rycerza nie ma w Twoim życiu, jeżeli nie ma tego pana, albo no niekoniecznie jest, nie jest tak, jakbyś chciała, żeby było, to mamy tutaj drugą kartę, czyli zapisuj swoje sny. Zastanów się, co mówi do Ciebie Twoja podświadomość. Spróbuj właśnie, czy może ktoś Ci się przyśni, a może ktoś Ci się przyśnił, a może spróbuj właśnie poprosić o to, żeby ktoś Ci się przyśnił. Albo spróbuj właśnie połączyć się w jakichś podróżach astralnych z jakąś drugą osobą, która może gdzieś tam w tym świecie astralnym Ciebie też szuka. I druga też kwestia jest, może właśnie wymarz sobie takiego pana. Mam tutaj na myśli, napisz, na czym Ci zależy, napisz właśnie, kto chciałabyś, żeby się pojawił w Twoim życiu, wymanifestuj go, wyśnij go sobie. Dzisiaj jest dobry dzień na tego typu ćwiczenie. Druga opcja, jeżeli ten pan jest już w Twoim życiu, nie wiem, może masz chłopaka, partnera, męża i tak dalej, i tak dalej, w takim razie może po prostu potrzebujecie jakiegoś takiego wspólnego snucia marzeń. Właśnie może potrzebujecie zaplanować coś, zobaczyć, czy właśnie wasze marzenia są wspólne, czy gdzieś one się pokrywają, czy może zaplanować coś, jakiś wyjazd, jakąś wycieczkę, jakieś wspólne działanie, coś, co was połączy. A może druga opcja jeszcze, po prostu jakiś wspólny sen. Nie wiem, czy razem chodzicie spać, czy razem śpicie w jednym łóżku, w jednym czasie, ale jeżeli nie, to w takim razie może to gdzieś jest warto, żeby po prostu bardzo będzie takie jednoczące dla Was, jeżeli będziecie spali w jednym łóżku, w jednym czasie dzisiaj, przytulali się do siebie i gdzieś tam razem się łączyli w Waszych wspólnych snach. Okej, dzięki.
Karta numer 3 dla Ciebie. Zobaczymy, co tam dzisiaj u Ciebie. Ok. I mamy, ok, odpoczynek, czyli mamy tak. Dzisiaj będzie dobry dzień, dużo się będzie działo, ale zabraknie jednej rzeczy. To znaczy zabraknie. Karta Ci przypomina, żeby tego nie zabrakło, czyli odpoczynku, czyli super, wszystko jakby się układa, zrób to, co sobie zaplanowałaś, czy zaplanowałeś. Wiem, że tam masz dużo planów i zależy Ci na wielu rzeczach, żeby dzisiaj jakby je dopiąć, ale pamiętaj, że musisz też odpocząć i żeby to była ta jedna rzecz, której nie zabraknie dzisiaj. Bo mam wrażenie, że na wszystko znajdziesz czas, oprócz na jedną rzecz, którą jest odpoczynek. Więc daj znać w komentarzu, czy udało Ci się odpocząć dzisiaj, czy udało Ci się iść spać o jakiejś dobrej godzinie, czy udało Ci się poświęcić trochę czasu na siebie, na wyciszenie się, odpoczynek bez żadnych, nie wiem, multimediów, filmów, rozrywek, po prostu wyciszenie się, odpoczęcie. Czy ten sen był właśnie dobrej jakości, dobrej długości, czy tak jak tutaj jest taka możliwość, nie znajdziesz na to czasu i wtedy po prostu zrób wszystko, co w Twojej mocy, żeby jednak znaleźć ten czas na odpoczynek. Daj znać. Pa, pa.